Wójt zaproponował, radni przegłosowali i pracownicy administracyjni szkół z terenów gminy Słupno otrzymają podwyżki. Podwyżka to dziesięć procent obecnego wynagrodzenia. Jak zaznacza wójt, pracownicy administracyjni placówek odgrywają ważną rolę, a ich wynagrodzenia nie wzrosły od dawna.
To będzie dziesięć procent do podstawy wynagrodzenia, czyli od tego będą liczone wszystkie dodatki stażowe i tak dalej. Mam nadzieję, że to jest kwota, która jest godna. Przede wszystkim to są pracownicy, którzy od lat byli w tych podwyżkach omijani, bo pamiętajmy o tym, że to nie są nauczyciele, tylko to jest pani woźna, to jest pan konserwator, to jest pani kucharka, więc to były osoby, które nie mogły o siebie walczyć, nie obejmowała je karta nauczyciela i często mimo tego, że wszystko rośnie, jeżeli chodzi o ceny w koło, to one zostawały gdzieś tam z tyłu z tymi wynagrodzeniami. Stąd cieszę się bardzo, że radni przychylili się do mojej propozycji i wspólnie odpowiedzialnie podjęliśmy decyzję o tym, żeby też pamiętać o tych osobach, które bardzo są ważne w naszej gminie.
Pieniądze pochodzą w całości z budżetu gminy. Podwyżka będzie obowiązywała już od pierwszego kwietnia. Koniec zimy, początek wiosny to czas intensywnych przygotowań do kolejnych inwestycji na terenie gminy. W planach remonty kolejnych dróg.
Został złożony wniosek na dofinansowanie w ramach Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych do Marszałka Województwa na drogę w Wykowie. To już czekamy na rozstrzygnięcie. Wojewoda ogłosił program dotyczący Funduszu Dróg Samorządowych i w ramach tego programu gmina Słupno planuje do dwunastego kwietnia złożyć dwa wnioski na dofinansowanie. To jest ulica Stepowa w Nowym Gulczewie i ulica Bajkowa w Słupnie. Ponownie e, przygotowujemy wniosek, który do końca tego tygodnia e, będzie złożony do Ministerstwa Sportu na dofinansowanie sali gimnastycznej w Liszynie. Tam prace już trwają. Mają się zakończyć w połowie tego roku. One są dosyć już zaawansowane, niemniej jednak nadal składamy wniosek o pozyskanie środków na ten cel.
Wszystkie inwestycje to koszt kilkunastu milionów złotych. Część zadań jest już realizowana. Dofinansowanie, na jakie gmina może liczyć, to maksymalnie pięćdziesiąt procent kosztów inwestycji. Rozdysponowano pieniądze na działania związane ze sportem i kulturą fizyczną na terenie gminy Słupno. Do konkursu stanęło siedem klubów, stowarzyszeń, które ubiegały się o środki na działalność w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Decyzją komisji konkursowej oraz wójta wszyscy starający się o dofinansowanie otrzymali je.
Porównując te oferty do roku ubiegłego, w ubiegłym roku mieliśmy cztery oferty. To znaczy, proszę Państwa, że ta dotacja, która jest przeznaczana na rozwój kultury fizycznej, rzeczywiście cieszy się dużym zainteresowaniem. Ta świadomość w, w środku naszej gminy, wśród społeczeństwa wzrasta i te pieniążki rzeczywiście procentują. Dzieci i młodzież chce rozwijać się i przystępować do różnego form, do różnych form sportu. W związku z tym te pieniążki są nam bardzo potrzebne.
Dodajmy, w tym roku do podziału było dwieście tysięcy złotych.